Somebody tell them it's murder. Murder was the case, and they blame me. Officer, I didn't do it. You can't blame me for this. Could you please loosen up the handcuffs on my wrist? You can call me what you wanna, man, but I ain't a snitch. No cooperation, it's exactly what you will get. Till I talk to my lawyer, you get no reply. You've obviously been watching too much C S I. I'm not a crash dummy, so don't even try to talk your dirty trash to me. No B F I. You and somebody tell them it's murder. Murder was the case, and they blame me.
Douchebag, your real name?
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krzysiekwer, a to kolejny odcinek z gry South Park.
Don't hurt, douchebag. The princess is just being raped.
Kijek Prawdy, witam was pięknym pierdnięciem.
<laughs>
Teraz lecimy dalej z tą misją, lecimy do góry.
I know you want to get the most out of this game, but our plan is...
Został nam mm, do pokonania
We gotta get to the princess!
księżniczka do uratowania.
Wait a minute, listen. They're raping the princess right now! We have to bust in there!
Moment, księżniczką się... A tu jest księżniczka.
He's keeping her prisoner!
Pyk!
Good thing Kenny's parents are out of town.
Co tu jest? Co tu jest?
Ah, shit!
Dobra. Jest drabinka. Pięknie. Księżniczka po... uratowana. Wrócić do Kartmana. Fajnie tak pokój rozwalić. Nie ma co, nie ma co. Butters, poradzisz se tam?
Princess Kenny, how badly did they rape you?
I can't get through. The door appears to be enchanted, so I can't turn the knob.
You can't hold the doorknob, Bard. That's cheating. Yeah, I can. I have the stick of truth, which means I control the universe, and I say holding the doorknob is okay. Ah, can he do that?
He has a stick of truth. He can do what he wants.
Damn it! There's got to be another way into this room.
Hey, let us up!
You're not getting up here. The ladder's up here with me, and I'm sure as shit not coming down there.
Hey, what we got here?
<laughs>
I'm coming for you, baby. Oh, yeah.
Oh, those are some big old bitties. Man, oh man. Oof.
Jeb go.
Good job, Princess Gone Wild. Double D buddy powers.
Dobra, ale ja cię nie chcę.
Ten Butters jest lepszy.
Ugh, even the attic's crawling with stinky old elves. I bet they like it up here because it's like it's like being in a tree.
Dobra, są szczury.
It's too dusty up here. I told the bard I was allergic.
Um.
Dude, did you shit your pants?
<laughs> Yeah.
Dobra, myszami się tu zajmiemy szybciutko. Z jedną.
I'm Butters the Merciful of the, well, of the Knights of Kind-Heartedness.
Powalczmy chociaż raz. Taką bronią. Krwawienie. Butters. Pięknie. I szczurek no już praktycznie padnięty.
Whoopee!
Papa, szczurku.
Dibs on hitting that gong! What the?
Uh-oh.
Dobra, to jest pokonany. Ten się już boi.
<laughs> Yeah, that's funny.
Ah, oh, fuck me.
Oh boy, you fooled him!
Ha, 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 ha. Poddał się. Bo się już wystraszył. Pięknie. Kolejny. O, rękawice leśnego elfa. Co one dają? Eee, o, to mi się podoba. Tym bardziej, że jestem łucznikiem. Rozwalić chałupę mu.
You've nowhere to run, Bard. Give me the stick of truth. Take it from me if you can, Wizard King. Step forward now and fulfill your... De- and fulfill your... De- Step forward now and fulfill your destiny.
Dobra, to potrwa.
You are no match for a grand wizard. The stick belongs with us, and I shall use every bardic power in my class to keep it from you. Fine, you want to throw down, brah? Kick his ass, douchebag. Who's douchebag?
<laughs>
That's Sir Douchebag to you, and he's about to teach you some manners, Bard.
Dobra. Pewnie. Szczury se przyzwij. Nie mogę bossa przywołać. No w mordę. Albo nie.
You like the taste of salted pork rump in your mouth?
Anuluj. Co ja się będę? Jimmy? Proszę bardzo.
Dirty wench!
Już masz krwawienie.
A Butters będzie sobie rozwalał te małe gówienka.
Bah! No, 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 no. Keep trying.
Sleep now, the whippoorwills are dancing.
Eee!
Gently now, put your mind to rest.
Obudziłem się, no ale... Póki jeszcze mogę, to masz kolejny cios w plecy. Krwawienie razy cztery.
Yeah.
Kurde, nie zauważyłem. Dobra, cios w plecy. Pyk, pyk.
You swine shame.
Krwawienie razy pięć, idealnie.
He's gonna play the brown note. Block it out.
Wow, what a terrific target.
Mongolski łuk. Pięknie, jeszcze popatrz go. Ojejciu, ale tu się głośno zrobiło. Kolejny szczur padł.
Oh, really?
Pięknie. Jimmy.
Muses, guide my arrows true.
O kurde.
Yowza.
He's out of breath. Get him.
To mi teraz przywalił.
Everyone's a critic.
Jimmy pa... Znaczy Jimmy, kurde. Jimmy? Dobrze mówię? Nie.
The stick is ours! Yay!
To nie jest Jimmy. Jak on się nazywa? Laska słabości. Zobaczmy. Co to za laska słabości? O! Od młota jest mocniejsza. No to wyposażamy się. Gra wideo.
Find his running shoes. Just kidding.
Czapka leśnego elfa. Zobaczmy. Co czap... A czemu ja mam złodziejski kaptur? Mm. Dobra, bądźmy elfem. W tym momencie jesteśmy elfem.
Ready to leave, Sir Douchebag?
O! To będzie najszybsze. Wróć do Kupa Keep. No niech tak będzie. I mamy tutaj swój kijek.
The stick of truth is back where it belongs. Great job, men. Douchebag, for your heroic deeds and valiant self-sacrifice at the great battle of the Giggling Donkey, I hereby make you an official member of the Kingdom of Kupa Keep. Welcome to the K K K.
It's getting late. The Grand Wizard needs to go night-night.
Okay, Mom, thanks for pointing out bedtime for everyone.
It's a school night, hon. You and your little druid friends need to...
We're not druids, Mom! We're fucking warriors and wizards!
Oh, that's it. You're going to bed. The rest of you better get home, too.
E, poziom szósty już mam. Juhu. Co to mamy? Zadawa większy do... Dobra, niech to będzie. Dodatki mam jakieś? Nie, potrzebuję znajomych. Nowe zadanie robi się późno, no dobra.
Oh my. It's late, hon. Your parents will be worried.
Aha, wątpię. Powiedzieli, żeby wracać nawet za tydzień. Ale jak już każę. No blisko jest od Kartmana. Do chałupy. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie. Tu mieszkam? Nie tu. <laughs> Gdzie ja mieszkam? Pewnie tu. O, możliwe, że tutaj. Troszkę się zamkłem, nie wiem czemu, ale teraz auto zaczęło jeździć. Tak, tutaj mieszkam, bo tu pisze Salt. Dzień dobry, dobry.
Well, there he is.
You make any new friends, sweetheart?
Do that in the bathroom.
Nothing to say, huh?
Patrzcie, czego się nauczyłem.
It's late, sweetie. Go on up to bed.
I need to change your diet.
<laughs> Dietę mi musi zmienić. <laughs> Dobra, to jest chyba mój pokój. Tak, to jest mój pokój. Pora iść do łóżka. I co się będzie działo?
Good night, little man. I hope you're as happy as we are. Everything is going to be better now that we're in this quiet little mountain town.
No pewnie. Nara. <laughs> Jak wyglądam? E? W T F. Coś się dzieje. Uuu, kosmici. Aby przejrzeć informację samouczka. A, samouczka, po co samouczek? Kosmici mnie porwali, ale ja nie chcę być w piżamce.
I'm having the dream again. Okay. Dreaming.
O!
What's happening?
O Boże!
Oh, Jesus. Jesus Christ. Oh, can we try the big silver one again?
O kurde!
Oh.
Nie! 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 O nie! O nie, o nie, o nie! O! Pięknie! O kurde. O, teraz już jest ciężej!
Pięknie, ale coś ci w dupie zostało. I ci... O kurde. O kurde, e.
Is this your first time getting probed? Yeah, it's a pain, but this is the kind of stuff you put up with living in a remote little mountain town. At least we don't have to deal with traffic. Hey, you broke free! Kid, you have an incredible control of your asshole. Get me loose too!
Ale ja bym się ubrał w to, co ja miałem. Czyli to. Nie w piżamę, tylko pancerz leśnego elfa. Nie, ręk... Miałem rękawice druida. Nie, rękawice leśnego elfa, dobra. Teraz bronie. Mongolski łuk i laska słabości, dobra. A jak mam uciec z więzienia? O!
Wow, look at that! You must have broke off part of the probe and now you can control it with your sphincter muscles. Pretty, I'm surrounded by some kind of force field.
Dobre!
Go find a way to shut it off. When you break me free, I can show you how to get off the ship.
Śmierdzący glut, co tu mamy? Wezmę wszystko. Hełm kosmity, co on daje? Hełm, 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 hełm. Atak broni, zadałem dziesięć więcej obrażeń. A w razie czego może się przydać. Hehe. Tam nie dojdę. A tu jest jakaś ta... A to może tak go tutaj...
Man, I'm gonna be sore tomorrow.
O kurde, to sonda to tak wygląda... Dobra. Aha. To takie buty. Ale ja... A tu jest coś w dół. Nie zauważyłem tego, powiem wam. Dobra, co tu znajdziemy na swej drodze? To jakaś nowość. No pięknie.
Może tu jest serwerownia? Co tu jest?
Ah, uh, hello, is this recording? If you are hearing this, I've been taken hostage on some kind of alien ship. The aliens did unspeakable things to my rectal cavity. But I've broken free. I'm so scared and alone. I must find a way off this ship. Oh God, they're coming. Why am I standing here making an
Nie chcę się tego słuchać. Chyba nie muszę nawet. Dobra, walka z kosmitami! <laughs>
Moo moo.
Co? Kosmici, kosmici.
Moo.
Uuu. Szkoda, że tu jestem sam. Dobra, same tarcze.
Moo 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 moo. Moo.
Pięknie. Dobra. Spróbujmy tak. Aha, wypróbujmy tego nowego ciosu.
Moo.
Mumu. O kurde. E, mikstura leczenia. A mam sporo tych mikstur, użyj, dobra. Okej. Spróbujmy tą. Dobra, na tego.
Moo.
Uhuhu.
Moo.
Kosmiczne lekarstwo. Nie mam już.
Moo.
Pięknie oparzenie.
Moo.
Kurde. Ci kosmici są mocni. Ale czemu na tego górnego? O, o to mi chodziło.
Moo.
Pięknie. O kurde.
Moo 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 moo.
Dobra, ten padł. Tarczę mi dał.
Moo.
Kurde, to będzie ciężko z nim.
Bo się nie ma... Aha, przecież ja nie miałem idealnym. Teraz sobie coś przypomniałem, przecież ja miałem zwykłym.
Moo. Moo.
Teraz sobie przypomniałem.
Moo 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 moo.
Tak, teraz sobie przypomniałem, tarczę przecież się niszczyło tym zwykłym. Co, co, co ja tu mam? Kosmiczny miotacz promieni? No, trzeba było ich tak rozwalić.
Oh, hey, there you are. Oh, yeah, yep, that's the Lambda
Czekaj. Słabszy jest. Ale...
containment block. Take that elevator next to you. The probe in your asshole should interface with it.
O kurde. Ta sonda dużo daje.
You're in. You're looking for a security console. Should be one above you in probe maintenance and another below you in the atmospheric
Dobra, co kombinezon kosmity daje? Daje tarczę, która blokuje traf trafienia. Dwa na początku bitwy. Nie, bo to przywraca mi życie.
processor. Yeah, I know this stuff. Can't remember which one you want, though. Been a while since I, I did this.
E, to mi nic nie dało.
Day two. So hungry. I've searched for food, but the only thing I've found are other people's annoying, useless audio logs. Why did they bother when they clearly were in terrible danger? Each audio log I find is more irrelevant and boring than the last. I must keep looking for a way to survive.
Tu nic, na razie. Och, ci kosmici... O kurde, już czas długi.
Moo moo.
Mumu. O.
Moo.
Ciężko będzie z tymi. Unik. Unik.
Moo.
Co ten unik daje, to ja nie mam pojęcia. Ale lecimy z tym.
Moo.
Wow!
Moo.
No ten też mi sporo dał.
Moo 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 moo. Moo.
Ale też pada teraz.
Moo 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 moo.
Mu, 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 mu. Wszystkie padacie.
Day four. I've looked everywhere, but I can't find anything to eat. Or a clue to get me off the ship. Just more audio logs. They're everywhere. For some reason, I listened to every minute of every one of them, thinking there'd be some useful information, but it's like they're just filler. Useless filler. They're filler that's driving me to madness.
To nic mi nie dało. O, tam się otwarło coś. Ale dobra, w tym odcinku będzie to wszystko. Jeżeli odcinek się podobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę. Zapraszam także do subskrypcji kanału oraz odwiedzenia mojego fanpage'a na Facebooku. A teraz trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!